Wtorek, 20 dzień lutego, Crypto Flesz, informacje z kryptowalut, a także rynków tradycyjnych. Zaczynamy od nich. Protokoły Fed wskazujące sposób myślenia o obniżkach stóp procentowych i tak rynki amerykańskie wracają do działania. Po poniedziałkowym święcie z okazji Dnia Prezydenta nastroje nadal są negatywne, po wyższych niż oczekiwano cenach konsumenckich i producentów w zeszłym tygodniu, a to wzbudza obawy, że Rezerwa Federalna utrzyma stopy procentowe na najwyższym poziomie od ponad 2 dekad, dłużej niż było to możliwe spodziewać się na początku roku. I tak w zeszłym tygodniu główne indeksy zanotowały słaby tydzień na Wall Street, przerywając pięciotygodniową pasę zwycięstw. Opublikowany protokół styczniowy posiedzenia Rezerwy Federalnej mógłby zapewnić lepszy wgląd w sposób myślenia banku centralnego, przy czym rynki obecnie wyceniają obniżki stóp procentowych o 4 ćwierć punkty w tym roku, począwszy od czerwca. W tym tygodniu ponadto możemy wysłuchać przedstawicieli Fed, Unia Europejska, szczyt EIT i tak dzisiaj rozpoczyna się w Brukseli event i ten event jest chyba nawet live w tym momencie. Wszystkie materiały będą dostępne do wglądu, na pewno po zakończeniu tej konferencji jest możliwość odtworzenia, no i tak event to jest szczyt w Brukseli, którego będzie można usłyszeć wypowiedzi wielu inspirujących prelegentów wysokiego szczebla ze świata polityki, biznesu i innowacji. Także miał okazję zobaczyć jedne z najlepszych przykładów nowych technologii i innowacji opracowanych w ramach społeczności, a także tychże nagród EIT 2024. A na owym szczycie EIT możesz zobaczyć właśnie prelegentów wysokiego szczebla ze społeczności Unii Europejskiej, a także poza nią, czy m.in. ogłoszenie finalistów Nagrody Unii Europejskiej dla kobiet innowatorów. Dziś także konferencja europejska na temat lokalnej pracy z młodzieżą i demokracji. Transmisja live w tym momencie jest dostępna, no i także po zakończeniu niej także do odtworzenia.
Friends, we founded another organization.
Europejska konferencja na temat lokalnej pracy z młodzieżą i demokracji zgromadzi ponad 300 uczestników, opierając się na synergii wynikającej z projektu współpracy strategicznych agencji narodowych. W dniu wczorajszym komisja wszczyna formalne postępowanie przeciwko TikTok na podstawie ustawy o usługach cyfrowych. Komisja Europejska chce ocenić, czy TikTok mógł naruszyć ustawę o usługach cyfrowych w obszarach związanych z ochroną nieletnich, przejrzystością reklam, dostępem do danych dla badaczy, a także zarządzaniem ryzykiem uzależniającego projektowania i szkodliwych treści. MetaMask zwiększa bezpieczeństwo dzięki alertom dla 30 milionów użytkowników w głównych sieciach. Rozszerza swoje alerty bezpieczeństwa na łańcuchach bloków jak Linea, BNB Chain, Polygon, Arbitrum, Optimism, Avalanche. MetaMask, popularny portfel oparty na Ethereum. No i tak nowe funkcje zabezpieczeń pojawią się w związku ze znacznym wzrostem liczby użytkowników portfela. Ten osiągnie swój szczyt ostatnio w roku 2022. Liczba użytkowników miesięcznie wzrosła z 19 milionów do 30 milionów w porównaniu w poprzednim roku i obecnym w styczniu. Funkcja alertów bezpieczeństwa została po raz pierwszy zintegrowana z siecią główną Ethereum poprzez rozszerzenie to jeszcze w styczniu tego roku. Alerty bezpieczeństwa ostrzegają użytkowników w czasie transakcji za każdym razem, gdy wchodzą w interakcję ze znanym zagrożeniem. Tak oto w tym zdjęciu ta informacja alert wygląda. Funkcja symuluje żądaną transakcję, rozpoznaje złośliwe wzorce, oznacza użytkowników, jeśli oczekuje się, że transakcja spowoduje utratę środków. Wydarzyło się to drugi raz od 50 lat. Jak wpłynie to na cenę BTC, czy też potencjalną hossę? No i tak, jeden ze sygnałów makroekonomicznych wskazujących, że globalna gospodarka jest w znacznie słabszym stanie niż większość ludzi sądzi. Dla przykładu kredyt bankowy zaczął się kurczyć po raz drugi od roku 1974. Według analityków ostatni raz widzieliśmy taką sytuację podczas wielkiego kryzysu finansowego w roku 2008 i zadają pytanie, czy powinniśmy się martwić o cenę BTC. Co oznacza kurczący się kredyt bankowy? Kurczenie się kredytów bankowych oznacza po prostu, że banki pożyczają obecnie coraz mniej pieniędzy, do tego stopnia, że liczba pożyczek w systemie finansowym spada, do obiegu trafia więc mniej pieniędzy. Jakie jest prawdopodobieństwo recesji? Według analityków wysokie. Zobaczyć na ten przykład powyższy graficzny wykres. Ten prezentuje recesję na podstawie różnicy między rentownością 10-letnich amerykańskich obligacji skarbowych a rentownością 3-miesięcznych obligacji. W związku z tym istnieje możliwość, że dojdzie do kolejnej dużej korekty, zanim Bitcoin będzie mógł naprawdę rozpocząć nową hossę, jednak na rynkach finansowych nie ma czegoś takiego jak pewność. No i bierzemy dwie strony płotu. Vitalik Buterin twierdzi, że AI może rozwiązać największy problem Ethereum. Podkreślił główną zaletę sztucznej inteligencji, podzielił się optymizmem co do tej technologii. Vitalik obawia się sztucznej inteligencji, ale dostrzega jej zalety. Vitalik odnosi się do węzłów, gdzie te mają możliwości ustawienia limitu gazu, rozszerzoną kompatybilność z różnymi ZK i EVM, mniejsze wymagania sprzętowe do uruchomienia węzłów, co zwiększy decentralizację, szybsza synchronizacja, czy też ogromna liczba nowych funkcji, które otworzą transfer dowodów w sieci. BlackRock emituje przyjazną dla inwestorów reklamę BTC. No i tak gigant inwestycyjny BlackRock opublikował nową wersję swojego produktu funduszu Shares Bitcoin ETF. Zdobądź swój udział w postępie, w cudzysłowie. Reklama jest skierowana głównie do tradycyjnych inwestorów, którzy prawdopodobnie nigdy nie uważali kryptowalut takich jak Bitcoin za część swojego portfela. Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, a także podgrupy. Zapraszam do dzielenia się informacjami. Ostatnie 24 godziny, wzrosty, spadki, top 1000 i ewentualne korekty w tychże projektach. Kryptospekulacja, wtorek, dziękuję.